Siemanko YouTubie, szybkie słowo wstępu. W dzisiejszym odcinku zabieram Was na pierwszy test offroadowy. Solidny. Forda. Będzie Dawid, będzie Daniel, będzie trochę piasku, będzie trochę błota, będą też korzenne przygody. Korzeniowe. Korzenne. Nie przedłużając, zapraszam. Jest i on. Ojciec chrzestny projektu Ranger. Jest z przyklejonym Dawidem.
Jaka furka. Ty. Ale że śmietnik doje, stary. Ty się mieścisz w tym?
Śmieszek się znalazł z rana.
Nie no, panie.
Trochę się pobrudził już, ale...
Fajnie wygląda, ale takie oponki jeszcze świeżutkie. Nie takie jak u mnie.
No są te same, nie? Tak.
Chyba są jedynki. To mam dwójki.
To masz lepsze?
No, lepsze.
Daniel zawsze wszystko musi mieć lepsze.
Coś ty kupił.
Brodę ma lepszą, opony ma lepsze, wszystko ma lepsze.
Coś ty kupił za gówno, co to jest?
<laughs>
Dwójki musisz mieć.
Dobra, to jadę, chodź, jedziemy do Oponeo.
Dobra, no jest. No teraz?
Halo, halo, Mietku? Gruby nam. Nie, w jedną stronę tylko.
100 lat, 100 lat. <laughs> A, to tylko
Dawidku, jesteśmy bardzo mało kreatywni w dniu twoich urodzin.
To ja. Mhm.
Stwierdziliśmy też, że masz jedną potrzebę życiową z racji tego, że kupujecie chatę.
Mhm.
Więc po prostu zrobiliśmy to na najmniejszej linii oporu i to jest może prezent od nas dla ciebie. <laughs> Żebyś mógł sobie, jak wiem, na kibel może starczy, nie?
wycieraczkę kupić.
<laughs>
Dla mnie Castorama to <laughs> no po co jest? Trzymaj teraz ty. No i fajnie. Podaruj coś wnętrzu.
Wszystkiego najlepszego.
Podaruję od was w mojemu wnętrzu jakąś totalną chujnię.
<laughs> Nie no, ja myślę, że sracz będzie dobrym pomysłem.
Nie no, myślę, że...
Ja taki na wypasie. Idziemy tam i tam, gdzie się skończy droga, to my zaczniemy dopiero jechać.
Tam się wklejamy w błoto. Tak, dokładnie tak. Nie, tam jest błotko. Tam możemy się wkleić, bo ostatnio już miałem problem tam wyjechać, więc robiłem kolejny dość mocne.
Mhm.
Więc tam mogą być małe tarapatki, ale się wykopiemy. Później jedziemy nad jeziorko. Nad jeziorkiem są dwie drogi, praktycznie cały czas równolegle. Jedna jest bardziej, druga jest mniej. Będziemy się bawić.
Mniej droga.
Tak. <laughs>
Co o tym planie myślisz?
Ja co myślę o tym planie? Po prostu pojedziemy przed siebie.
No nie, elegancko.
Tyle.
Najważniejsze, że mamy kontakt z bazą, nie? Kontakt.
Ja ci nagram establishment shot. Dobra.
No niby tak jest w instrukcji, nie?
O.
No tak. Wygląda na szybką.
Przekładasz przez ucho, zaczepiasz sobie i ona tak jakby sama się zaciska.
Tak. No dobrze, no może się przyda, może nie. A masz łopatę?
Tak.
Trapy?
Nie.
Nie masz trapów?
Nie.
Tak.
I to nie jest tak, że ty sobie włączysz, kiedy chcesz, tak jak ja, że muszę wajchę przesunąć.
Nie no, ja mam taki przełącznik elektroniczny i sobie przekręcam gałkę i mam 4 buty albo 4 z reduktorem. Słuchajcie, z Danielem znam się kupę, kupę lat. No i on zawsze tym jeepem swoim przyjeżdża, ja miałem taki ból dupy, bo to albo wcześniej Rezo, albo tym Oplem i Daniel też miał ból dupy, bo musiał jeździć w miejsca, w które my mogliśmy wjechać, więc ograniczał sam siebie naszym nieposiadaniem porządnego samochodu. I na ten dzień, który dziś nastał, czyli na to, żeby z Danielem pojeździć sobie po błocie troszkę, no czekaliśmy grubo, jakieś, nie wiem, 3 lata, odkąd ja gdzieś tam z tyłu głowy miałem to, żeby kupić terenówkę. No dobra, ja się nie pcham, Daniel jak chce się pchać, niech się pcha.
No tutaj to by mogło być nieciekawie, ale górą Daniel próbuje podobno. <laughs> Daniel gdzieś pojechał. Nie wiadomo, gdzie on pojechał. <laughs> Drzewa ścina. Patrzcie, co on wywołał za lawinę tu.
O, o!
Znaczy wiesz co, w tą stronę to zjedziesz, nie?
Przypadkiem nie zawis? Tu?
Troszkę tak.
Się próbuję to zrobić, żeby się kręciły.
Ty, ja mam wrażenie, że jak my cię pchniemy, żebyś tu spadł, to po prostu spadniesz i tyle. O! Proszę? Zobaczymy, czego grawitacja ściągnie. Dawaj, Daniel.
Gdzie on wisi, stary? A, on tu wisi, dobra. Dobra, że będziemy kopać zaraz.
Dawaj linę i ciągamy już.
No jak zaraz nie pójdzie, to tak zrobimy.
<laughs> Bo nam tu może zejść ogólnie.
<laughs>
Dawaj to na boki, na boki.
No. Dobra, lina.
Gumę
Proszę się teraz ze mnie nie śmiać.
Ja będę.
<laughs> Ja tylko z racji tego, że Daniel ma terenówkę, ja powiedzmy, że mam terenówkę, Dawid ma Skodę Fabię po tuningu, no to my prowadzimy, więc przejmuje dzisiaj Dawid rolę operatora i prowadzącego tego vloga. Gdybyście chcieli zobaczyć więcej przygód Dawida, Dawid Skoczylas na YouTubie, tu macie napis, tu wyskoczy wam okienko, zostawcie subskrypcję i łapki w górę.
Skubany. No dobra, opowiadaj. Jaki plan działania?
Rafał już cofa, zaraz podczepimy linę. Szekla naszykowana. Przetestuję w końcu swój uchwyt, który ostatnio zrobiłem. Zobaczymy, czy nie wyrwie połowy przodu.
Czyli może odpaść?
Możliwe, bo ja to robiłem. Zobaczymy. Na razie jest fajnie. No już mi się podoba.
No, oczywiście, że tak, po to się takie auta kupuje, nie?
Dokładnie.
No, ten już gruby cofa.
To bardziej dla turystyki offroadowej, ale to taka przygoda też jest fajna. Nauczy czegoś.
No i na ten kurwa gwint i siema. Nie spadnie.
Mogłem dłuższą tą linę kupić.
Więc wsiadanie od pasażera. Błoto w środku.
Poszło! Ło! Wyjebali całą tą gałąź, Rafał, teraz musisz dać przebitkę, jak to wyglądało przed.
Nie wiem, pokażę, jak będziemy jechać dalej.
I zobacz na drogę. Nagrałem ci przed i po, musisz teraz stawić przebitkę.
<laughs> Wyrwali kawał pnia. Fajnie.
Że muszę ojca namawiać, żeby też to kupił, żeby mógł z nami jeździć.
Jak ojca? Ty wymień auto, a nie ojca będziesz namawiał.
Ja mam dobre.
Masz szybkie, niedobre.
Daniel.
Nic nie kapie, to jest okej.
Jeździć, obserwować.
<laughs> Tak. Trochę głośniej radio, jak będzie coś stukało.
Dobra, nie chowaj, to dopiero początek. Nic, bo nie sobie aparatu rozjebał.
No i tak, Ranger zaliczył swój pierwszy test bojowy. Pobawiliśmy się, trochę pobrudziliśmy auto. Podsumowanie nagrywam troszkę później i już wiem, że ten wyjazd skończył się też rozwalonym przegubem. Poproszę Was też w tym miejscu, żebyście zostawili po sobie jakiś ślad w postaci łapki czy komentarza. Początek przygód dopiero. Także zostańcie na dłużej. Do zobaczenia w błocie. Cześć!